Witajcie moi drodzy. Już doszedłem do tej fontanny, do której miałem dojść, także bardzo się cieszę, że mogę was znowu widzieć. Moi drodzy, popatrzcie się na tą wodę, na tą fontannę, jak ona, <clears throat> jak ona skacze, jak ona zmienia swoje położenie. Woda nie ma nigdy planu, planu na życie, nie ma planu tego, co się z nią będzie działo, w jaki sposób spadnie i z której strony poleci. Dlatego też w naszym życiu powinno takie coś zaistnieć. Kiedy mamy plan, to go realizujemy. Wiadomo, konsekwencje i tak dalej, i tak dalej. To wszystko razem się bierze w jedno. Natomiast kiedy nie ma planu, to wszystkie nowe rzeczy, które do nas przychodzą, a chcemy w nich uczestniczyć, są naszym nowym doświadczeniem. Dlatego tak jak ta fontanna, która rozbija się na różne, no nie wiem, pojedyncze krople chociażby i spada z powrotem do tego samego, to tak jak my wyskakujemy i wpadamy z powrotem do tego życia. Jesteśmy cały czas jakby jednością z wodą, tak? No bo jesteśmy tą wodą w siedemdziesięciu procentach. I tak samo właśnie powinno wyglądać nasze życie. Nie powinniśmy się zastanawiać nad tym. Jeżeli coś jest nowego, to idźmy w to, pójdźmy za tym. Pójdźmy za głosem serca, czy czujemy to, czy też nie czujemy. Czy chcemy w tym uczestniczyć, czy też nie chcemy w tym uczestniczyć. Wszystko jest, dzieje się po coś. Po to, żebyśmy zdobyli nowe doświadczenie, po to, żebyśmy czegoś doświadczyli, żebyśmy w czymś po prostu byli, w czymś się realizowali. Każdy z nas ma jakiś potencjał w swoim życiu, każdy ma talent, każdy ma jakiś dar, który może realizować. Ty w swoim życiu też dokładnie możesz taki dar sobie wyjąć na zewnątrz. Ale jak to zrobić? No właśnie, trzeba korzystać ze wszystkiego. Trzeba łapać każdą możliwą chwilę, każdy możliwy e, dany nam do przeżycia element tej właśnie całej układanki. Wtedy my sobie to rozpoznamy. My w sobie to rozpoznamy. Ktoś może być doskonałą księgową, ktoś inny może być fantastycznym muzykiem, a jeszcze ktoś inny może być dobrym sportowcem. Ile ty wyniesiesz z tego życia, ile ty wniesiesz do, do swojego kolejnego, w cudzysłowie, wcielenia, zależy tylko od ciebie, nie od nikogo innego, nie od tych ludzi, którzy będą ci namawiali, a zrób to, a zrób tamto, a zrób owamto. Być może zawsze w twoim otoczeniu pojawią się tacy ludzie, którzy będą ci coś namawiać, ale ty musisz czuć to. Jeżeli tego nie czujesz, znakiem tego, że to nie jest dla ciebie. Wszyscy potrzebujemy właśnie takiego bodźca do tego, żeby w tym być, w tym uczestniczyć. Dlatego ty sam musisz do tego dojść. Nikt ci nie pomoże. Ktoś ci może pokazać, jak się chodzi, ale pójść musisz sam. To jest dokładnie odzwierciedlenie naszego funkcjonowania. Każdy dar, każdy talent, każde właśnie takie rozbryzganie się tej wody uzmysłowić ci może to, że życie jest bardzo zmienne. Im więcej będziesz stał, tym bardziej woda będzie stojąca. Im bardziej większy będziesz miał płomień, strumyk, tym będziesz intensywniej przeżywał to życie. Jednocześnie będziesz cały czas w tym samym życiu. Twoja jednostkowość, twoja osobowość musi właśnie w to wejść. Nie lubię słowa musi, ale jednako, jednakowoż użyłem tego słowa celowo. Więc pomyśl nad tym, co jest dla ciebie istotne. I dlatego szukaj tego. Szukaj. Bądź osobą, która będzie odnajdywać to. Znowu mi się język plącze. Odnajdywać to i realizować swoje marzenia, upragnione cele poprzez to, że w końcu zacznie robić to, co kocha, a wtedy nie będzie pracować. No właśnie, zdajcie sobie z tego sprawę, a ja się na dzisiaj, na ten czas, na ten moment z wami żegnam i trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!